Zima fajna jest, dla narciarzy i dzieci. Reszta raczej się nie cieszy. Do grupy niezadowolonych należą kierowcy tacy jak ja. Nie lubię porannego skrobania szyb. Strasznie upierdliwe zajęcie. Próbowałem różnych wynalazków, efekt zawsze był mizerny. Wybrałem najprostsze rozwiązanie. Włączam silnik, ustawiam nawiew na szyby i po kłopocie. Wiem, wiem, zaraz powiecie, że za to jest mandat. Owszem, jest, ale nie na własnym podwórku. Tu nie ma zastosowania prawa o ruchu drogowym, co najwyżej kodeks cywilny. Ogólnie przepis mówi, że za włączony silnik na postoju dłużej niż jedną minutę możemy zostać ukarani mandatem w wysokości jednej stówki. Ale, no właśnie, zawsze jest jakieś ale. Przepis nie mówi, jaki ma być interwał, czyli jak długa powinna być przerwa. Skoro nie mówi, to znaczy, że jest dowolna. Włączam silnik, pracuję 59 sekund, wyłączam i powtarzam cykle tak długo, aż szron zniknie. W moim przypadku to trwa zazwyczaj 2 minuty, w waszym zapewne będzie podobnie. Już słyszę ekologów, jak mamroczą o środowisku. Powiem im tak, że to, co leci z mojej rury wydechowej przez te 2 minuty, nijak się ma do tego, co leci z kominów moich sąsiadów przez całą zimę. W przeciwieństwie do samochodów to jest temat tabu. O tym się nie mówi, że część domków jednorodzinnych to najzwyklejsze spalarnie śmieci. No i proszę, mijają 2 minuty, szyba gotowa, machną jeszcze wycieraczki i można jechać. No to trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I jak zawsze łapka, subik i komentarz. Dzięki.